Bonjour, bonsoir, kochane. Tydzień temu kanał przekroczył 2000 subskrypcji i to jest bonusowy film z tej okazji, którego temat wybrałyście w YouTube'owej ankiecie w zakładce Społeczność. Wybór większości padł na paryskie stylizacje z ograniczonym budżetem. W związku z czym ja wybrałam ze swojej garderoby rzeczy, które kosztowały niewiele i stworzyłam z nich spójną jesienną kapsułę. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was inspirujący i pokaże, że paryski szyk nie musi być drogi. Zachęcam do subskrypcji kanału, polubień i komentowania filmików. No commençons, zaczynamy. Moja budżetowa kapsuła będzie się składać z trzech dołów. Wybrałam popularne wśród paryżanek dżinsy typu szwedy wykonane ze 100% bawełny. Dżinsy pochodzą z Kapala i ich regularna cena to 250 zł. Ja, korzystając z promocji, zapłaciłam za nie 187 zł i 49 groszy. Drugi dół to skórzane szorty, które kupiłam na Vinted kilka lat temu. Niestety, tak daleko historia zakupowa nie sięga, więc nie mogę Wam tu tego pokazać, a jedynie powiedzieć, że pamiętam, iż kupiłam je za około 45 zł, a do postaci, którą widzicie, doprowadziła je zaprzyjaźniona krawcowa za 15 zł. Tak więc w sumie kosztowały 60 zł. Na ostatni trzeci dół wybrałam czarną spódnicę midi, która pochodzi z aktualnej kolekcji Reserved i kosztuje 160 zł. W aplikacji możecie ją kupić z 10% rabatem. Ma świetny krój, w którym będzie dobrze wyglądało wiele sylwetek, gdyż jest trapezowa, a z przodu ma dodatkową zakładkę z lekką plisą, która świetnie zamaskuje ewentualne mankamenty w okolicach brzucha. Niestety wykonana jest z poliestru. Sztuczny materiał w postaci jesienno-zimowej spódnicy jest według mnie do zaakceptowania, gdyż w chłody nie będziemy się w niej pocili. Oczywiście wolałabym, żeby była z naturalnego materiału, ale zdecydowałam się na nią, bo od dawna szukałam podobnego fasonu. Planuję ją przetestować, przemyśleć, co bym ewentualnie zmieniła, ulepszyła i na przyszły sezon u krawcowej uszyć sobie spódnicę idealną z cienkiej wełny. Teraz cztery góry, jakie wybrałam do naszej budżetowej kapsuły. Pierwsza to klasyczna bawełniana, biała, lekko oversize'owa koszula. Moja ma już 8 lat i ciekawy tył, ale równie dobrze może być zupełnie prosta. Tego typu koszulę bez większych problemów można tanio znaleźć na Vinted lub na międzysezonowych wyprzedażach.
Druga góra to bawełniany longsleeve w marynarskie paski, który kupiłam na Vinted za 25 zł i 65 groszy. Tego typu charakterystyczne dla francuskiego stylu bluzki można nabyć naprawdę tanio. Trzecia góra to prosty śmietankowy sweterek, który idealnie zastąpi biały t-shirt w jesiennych stylizacjach. Mój jest z aktualnej kolekcji marki Carmencita. Nazywa się Barcelona i aktualnie przeceniony jest na 189 zł. Ostatnią, czwartą górę stanowi kaszmirowy czerwony półgolf, który niedawno kupiłam na Vinted za 94 zł i 90 groszy. Do tego dwa okrycia wierzchnie. Marynarka, którą podkradłam z męskiej szafy, więc nic mnie nie kosztowała, ale podobne widuję na Vinted i z tego co widziałam, da się taką upolować za 100-150 zł. Dodam, że jest to marynarka z wysokogatunkowej wełny. Wełniano-kaszmirowy płaszcz oversize upolowałam na Vinted za 200 zł. Na koniec wszelkie dodatki, buty, torebka i inne. Idealnym uzupełnieniem dla wybranych przeze mnie ubrań będzie czerwona torebka w stylu Kelly Hermesa, którą niedawno kupiłam na Hego z Milano za 360 zł. Wybrane przeze mnie buty nie są tanie, bo po rabacie kosztowały 900 zł, ale za to będą tylko jedne pasujące do wszystkiego. Warto przemyśleć, jakie buty najbardziej lubimy nosić i kupić jedne, ale za to skórzane i solidnie wykonane. Oczywiście wcale nie muszą być tak drogie jak moje i można je znaleźć na Vinted czy w Vintage Shopie. Również na rajstopach nie warto oszczędzać, a kupić jedne uniwersalne, które będą pasować do wszystkiego i znakomicie się prezentować. Źle dobrane, błyszczące rajstopy potrafią popsuć najlepszą stylizację. Polecam całkowicie matowe rajstopy 20 Den z serii Druga Skóra marki Cazedonia. Rajstopy kosztują 50 zł, ale bardzo często można tam trafić na promocję typu kup 4, zapłać za 3. Warto zaplanować taki zakup i zaopatrzyć się w porządne rajstopy, które starczą na długo. W paryskiej kapsule przyda się również jedwabna apaszka. Bez trudu znajdziesz ją za niewielkie pieniądze, na przykład na Vinted. Moja jest marki Wittchen i kupiłam ją w zeszłym roku za około 100 zł.
Na chłodne dni warto zaopatrzyć się w twarzowy szal, najlepiej z kaszmiru. Mój kupiłam na początku tego roku na Vinted za 52 zł i 90 groszy. Z biżuterii wybrałam jedne charakterystyczne dla paryżanek kolczyki w postaci masywnych kółeczek. Te konkretnie są z Apartu i kosztują 279 zł. Ja kupiłam je na promocji za 200. Można też szukać kolczyków w tańszych miejscach, w tym na przykład na Vinted, skąd mam wiele tanich i pięknych egzemplarzy. Kupując tam i w innych tańszych miejscach dopytajcie, czy kolczyki są antyalergiczne. Sama kiedyś kupiłam piękne kolczyki, w których nie jestem w stanie zbyt długo wytrzymać, bo powodują reakcję alergiczną, więc warto na to zwrócić uwagę. Na koniec jedyne okulary przeciwsłoneczne. Ich cena regularna wynosiła 1300 zł. Ja kupiłam je na wyprzedaży za 513 zł. Warto poczekać na okazję i kupić jedne, ale za to porządne okulary przeciwsłoneczne. Podsumowując, wybrałam 3 doły, 4 góry i 2 okrycia wierzchnie. Do tego dobrałam jedną torebkę, jedne buty, jedną apaszkę, jeden szal, jedne kolczyki, jedne okulary i jedne rajstopy. W sumie 9 ubrań i 7 dodatków, czyli 16 rzeczy, z których stworzę 36 stylizacji. Zapraszam na wideo lookbook Belmontre.
Mam nadzieję, że moja mała jesienna kapsuła pokazała, że również z ograniczonym budżetem da się wyglądać jak paryżanka, a kupując rzeczy w określonej kolorystyce i stylu, łatwo można tworzyć z nich zestawy. Zachęcam do subskrypcji kanału, polubień i komentowania odcinków. Niech nasza paryska społeczność się rozrasta. Piękne merci za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie. A bientôt!